Hejka kochani, dziś zapraszam Was na nasze dekoracje świąteczne. E, może czymś Was jeszcze zainspiruje w te święta. Jako pierwsze pokażę Wam właśnie wieńce na drzwi i w tym roku moja mamuśka mi je zrobiła, więc za chwilkę zobaczycie tutorial, jak je zrobić, ale teraz pokazuję Wam moje drzwi już wewnątrz domu, jak fajnie można je przyozdobić, kiedy macie właśnie taki gzyms albo półeczkę nad drzwiami. Tutaj jest najzwyczajniejszy świecznik, który już sam w sobie jest bardzo świąteczny, bo jest to renifer i dodałam tylko do niego um, świeczki w kolorach świąt i o zapachach świąt i mama dołożyła jeszcze taki akcent właśnie y, sosny. Następnie pokazuję Wam tutaj moją girlandę, którą możecie pamiętać z zeszłego roku. W tym roku dodaliśmy tylko białe lampki i mama przyozdobiła ją złotymi bombkami i brązowymi kryształkami oraz miedzianymi cekinami. A także bardzo fajnym pomysłem jest to, że moja mama wykorzystała zbędne naszyjniki, które możecie <laughs> znaleźć na pewno w swoich szkatułkach. No i tutaj oczywiście moja choinka, którą już widzieliście w oddzielnym filmiku, jak ona powstawała. Linka znajdziecie na dole, ale też chyba zaraz będzie Wam się tutaj karta wyświetlała i możecie przejść sobie do tamtego filmiku. Najbardziej się cieszę, że zobaczycie właśnie, jak moja mama udekorowała żyrandol i lustro. No i zaczniemy właśnie od tych wieńców na drzwi. My akurat zrobiłyśmy podwójne wieńce, no bo jak widzicie, ja mam podwójne drzwi. Mama zaczęła od szyszek i pamiętacie, te szyszki pokazywałam Wam w holu świątecznym z dekoracjami i one przepięknie są nasączone zapachem cynamonu i chyba jabłek. Po prostu cudnie pachną. Jak tylko ktoś do nas podchodzi do drzwi, to czuć zapach właśnie taki już świąteczny. I później mama, jak widzicie, wszystko robiła na drucikach i zakładała właśnie bombki, trzy bombki na druciku i owijała wokół jednej gałązki. Jak widzicie, na obu wieńcach są też kokardy. E, tutorial możecie zobaczyć właśnie, kiedy ubieraliśmy choinkę, tam mama pokazuje Wam, jak zrobić takie kokardy. A tutaj dodałyśmy też ptaszki, e, to są takie typowe ptaszki em, amerykańskie, które się właśnie kojarzą wszystkim ze świętami. I ja je, słuchajcie, kupiłam za całego dolara w dolarowcu. Chyba dwie sztuki były za, za dolara.
I mama jeszcze dołożyła piórka, które miałam w ogóle w szafie i stwierdziła, że to się będzie fajnie komponować. No i tak wygląda efekt końcowy. Na wieńcach były też lampki. Jedne są czerwone, drugie są zielone, one są też z zeszłego roku. Mama jeszcze dodała złote aniołki i takie właśnie czerwone śnieżki. A tutaj jest przerobiony nasz wieniec adwentowy, są po prostu dodane tylko gałęzie sosny. No i tutaj Wam teraz pokazuję inspirację, jak można przyszykować sobie jadalnię lub jakiś pokój, który macie z lustrem. I tutaj właśnie mama też udekorowała lustro i żyrandol. Dałyśmy też taką girlandę na całe lustro, a później dodałyśmy już tylko te gałązki modrzewia, parę takich gałązek jakby piórek brokatowych, wielką podwójną kokardę mama też zrobiła i też dodałyśmy prawdziwej sosny. I powiem Wam szczerze, to jest bardzo prosty stroik, ale bardzo efektowny. Kolejnym pomysłem na dekorację będzie udekorowanie żyrandolu. I tutaj powiem Wam, że głównym takim, główną dekoracją są właśnie gałęzie sosny. I teraz tu Wam pokazuję, jakie mają piękne, długie igły. Takiej sosny chyba w Polsce nie znajdziecie. Ale powiem Wam, że każde chyba gałęzie sosny ładnie będą wyglądać i jest to coś oryginalnego. Ja czegoś takiego nie widziałam, moja mama to wymyśliła i ja po prostu byłam zachwycona tym żyrandolem. A wszystko bardzo prosto zrobić, ponieważ gałęzie są przywiązane na druciki, przymocowane są na druciki do żyrandola i tylko są dodane właśnie te ala piórka, akurat w naszym przypadku są w kolorach złotych i ciemnego brązu i dodana jest na górze piękna podwójna kokarda, która zasłania właśnie jakby to mocowania em, tych gałęzi. Tak się już prezentuje nasz cały, cały dom i tutaj będziemy spędzać święta i tutaj właśnie w tej jadalni będziemy jeść naszą kolację świąteczną. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to prosimy o kciuka w górę. My się już z Wami żegnamy. Do usłyszenia, buziaki. Pa!